Uwaga! U nas też dostaniesz pięćset plus. Do każdego zakupu biżuterii złotej i srebrnej dajemy w prezencie bon jubilerski o wartości pięćset złotych. Warto skorzystać. Jubiler Monika w galerii Kalisz Carrefour. Komplet ze złota na chrzest i komunię czy złote obrączki ślubne o trzydzieści procent taniej. Biżuteria złota do trzydziestu procent taniej. Biżuteria srebrna za połowę ceny. W promocji Pandora. Kupując dwa wyroby, trzeci otrzymasz gratis.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega promocja. Kostka, klinkier oraz setki innych produktów z rabatem nawet do osiemdziesięciu procent. Przyjdź, naprawdę warto.
Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Zakład Opieki Zdrowotnej Dentix w Kaliszu oferuje zabiegi z zakresu stomatologii zachowawczej, estetycznej, chirurgii stomatologicznej, endodoncji oraz wybielania. Wykonujemy również usługi z zakresu protetyki, protezy całkowite, częściowe, korony i mosty porcelanowe. Dentix działa już od dwóch dekad. W tym roku świętujemy dwudzieste urodziny. Dziękujemy za zaufanie. Przyjęcia w ramach N F Z oraz wizyty prywatne. Dentix Kalisz, ulica Lipowa osiemnaście.
Sezonowa promocja meble bez vatu w salonie Goldmeb w Kaliszu. Stylowe i eleganckie meble do sypialni zapewniają maksymalny komfort wypoczynku wszystkim domownikom. Modna kolorystyka oraz trwałe i solidne wykonanie gwarantują pełną satysfakcję z użytkowania mebli przez długi okres czasu. Komplet pasuje zarówno do wnętrz klasycznie urządzonych, jak i nowoczesnych. Przestronne szafy przesuwne doskonale pomieszczą ubrania, bieliznę czy inne drobiazgi. Do wyboru szafy dwu- i trzydrzwiowe, wnękowe oraz na wymiar. Bezpłatnie doradzimy, przygotujemy projekt i wizualizację trzy D. Zapraszamy do naszego salonu przy Alei Wojska Polskiego sto trzydzieści osiem oraz w każdą niedzielę na giełdę samochodową.
Jest piątek, dwudziestego pierwszego czerwca, Sylwester Michałek, zapraszam na magazyn miejski. Oto główne tematy wydania. Jest rządowa dotacja na usunięcie chemikaliów w Szczypiornie.
Ja się cieszę, ponieważ ta dotacja wcale nie była taka pewna i oczywista.
Wypadkowy poranek. Ulicami Kalisza przeszła procesja Bożego Ciała.
Mieszkańcy Szczypiorna mogą odetchnąć z ulgą. Miasto otrzyma pięćdziesiąt procent dotacji, czyli według wstępnych szacunków około pięciu milionów złotych od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na wywiezienie i utylizację niebezpiecznych odpadów. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, nielegalny magazyn z blisko trzema tysiącami ton chemikaliów zniknie jeszcze w tym roku.
Początek tego tak zwanego biznesu nie wzbudzał niczyich podejrzeń. Ruch ciężarówek, jak w wielu wynajmowanych tutaj magazynach, mówi nam Sławomira Kosowska, która pracuje nieopodal feralnego składowiska.
Podjeżdżał jakiś tam tir z naczepą i tam było składowane, a później dopiero jak wyszła afera, że się okazało, że to są chemikalia.
Teraz, od kilku lat, gdy w sprawie tego niebezpiecznego magazynu nie było żadnych decyzji, Sławomira Kosowska, podobnie jak kilkadziesiąt pracujących w bezpośrednim sąsiedztwie osób, musi żyć tuż obok tykającej bomby.
Cały dzień, można powiedzieć, jesteśmy przy, przy tych chemikaliach, tak?
Spędzają po dziesięć godzin dziennie w atmosferze, która może zagrażać ich zdrowiu i życiu, a chemikalia pracują, czuć to wyraźnie w upalne dni.
No jest niebezpieczeństwo, no jak jest ciepło, jak wiatr zawieje, no to naprawdę jest nieprzyjemny zapach. Jest to uciążliwe, jak na przykład jest jakieś zgłoszenie. Nie chcą nas wpuścić na teren, nawet żeby sprawdzić, czy coś się dzieje u nas we firmie, czy nie jest poblokowane.
Po kilku latach patowej sytuacji wreszcie jest przełom. Miasto otrzymało odpowiedź od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, u którego ubiegało się o przyznanie wsparcia finansowego na usunięcie składowiska. Informację o pozytywnej dla miasta decyzji zarządu przekazał w środę dziennikarzom Jan Mosiński, poseł Prawa i Sprawiedliwości, który wielokrotnie zabiegał u władz Narodowego Funduszu o wsparcie dla Kalisza w tym zakresie.
Udało mi się, udało nam się, mówię o politykach Prawa i Sprawiedliwości, uzyskać dotację w kwocie pięćdziesiąt procent. Jeżeli Rada Nadzorcza Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej podtrzyma decyzję zarządu, to mieszkańcy Szczypiorna mogą odetchnąć ze spokojem, bo myślę, że ruszą prace dotyczące utylizacji odpadów toksycznych na terenie osiedla Szczypiorno.
Ostateczna decyzja, która zdaniem posła powinna być już tylko formalnością, zapadnie w lipcu. Na pozbycie się tykającej bomby według wstępnych wyliczeń potrzeba około dziesięciu milionów złotych. Miasto złożyło wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na maksymalny poziom dotacji, czyli ubiegało się o osiemdziesiąt procent dofinansowania. Zgodnie z przepisami fundusz na utylizację niebezpiecznych odpadów może przyznać samorządowi albo pożyczkę, albo dotację.
Początkowo miasto obawiało się właśnie tej pierwszej wersji. Wówczas musiałoby taką pożyczkę spłacać. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska postanowił jednak przyznać Kaliszowi dotację, czyli pomoc bezzwrotną, ale najpierw ustalono ją na poziomie dwudziestu pięciu procent. Miasto na to nie przystało i zabiegało o jej zwiększenie.
Bardzo dobrze, że udało się zwiększyć tę kwotę dofinansowania, ponieważ w tej pierwszej propozycji od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska zaproponowano nam dwadzieścia pięć procent, także no, jest tych pieniędzy trochę więcej, natomiast no, nie tyle, ile, o ile wnioskowaliśmy, natomiast na wyższą kwotę dofinansowania nie pozwalają zasady przyznawania takich dotacji. Kalisz po prostu jest miastem, który osiąga na tyle dobre wyniki finansowe, że ta dotacja, jakby procent wysokości jest uzależniony również od tych dochodów.
Kalisz ma w budżecie zabezpieczone trzy miliony złotych na unieszkodliwienie chemikaliów ze Szczypiorna. Ile ostatecznie może kosztować wywiezienie i utylizacja trzech tysięcy ton chemikaliów, to określą firmy, które zgłoszą się do przetargu.
Jesteśmy bliżej niż dalej. Mam nadzieję, że po tej ostatecznej decyzji Narodowego Funduszu my będziemy w stanie przygotować przetarg, no i zacząć powoli te, te odpady wywozić i unieszkodliwiać.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, niebezpieczne odpady znikną ze Szczypiorna jeszcze w tym roku.
Przypomnijmy, w dwa tysiące trzynastym roku Patryk M., właściciel firmy z Poznania, wynajął od osoby prywatnej jeden z magazynów na terenie dawnej Agromy przy ulicy Wrocławskiej. Mógł składować tam odpady, ale zgodnie z prawem był zobowiązany do ich odpowiedniej utylizacji. Firma zgromadziła w magazynie różnego rodzaju farby, lakiery, rozpuszczalniki, oleje, łącznie blisko trzy tysiące ton chemikaliów, które, jak się później okazało, przechowywane były w niewłaściwy sposób. Miasto nieprawidłowości stwierdziło w marcu dwa tysiące czternastego roku i natychmiast wydało decyzję cofającą zezwolenie na zbieranie odpadów wraz z nakazem ich usunięcia. Gdy magazyn zapełnił się po brzegi niebezpiecznymi substancjami, Poznaniak zawiesił działalność i zniknął. Jak się później okazało, w całym procederze był tak zwanym słupem. Tymczasem substancje zaczęły zagrażać środowisku i ludziom. Do ich wycieku dochodziło dwukrotnie w lipcu dwa tysiące trzynastego roku i rok później. Patryk M. w dwa tysiące piętnastym usłyszał wyrok dwóch lat więzienia w zawieszeniu na sześć lat i grzywny w wysokości dwunastu tysięcy złotych. Nadal nie można od niego wyegzekwować, by na swój koszt usunął niebezpieczne składowisko. I to najbardziej bulwersuje mieszkańców, bo teraz z miejskich i państwowych pieniędzy musimy rozwiązać problem, który stworzyła prywatna osoba.
On to powinien na swój koszt usunąć I on powinien być naprawdę do odpowiedzialności. Czy on sobie w ogóle zdaje sprawę z tego, że on truje ludzi?
Tak, tak. No zresztą.
To są ludzie po prostu nieodpowiedzialni moim zdaniem.
Zgodnie z przepisami, jeżeli postępowanie egzekucyjne wobec właściciela feralnej firmy nie przynoszą rezultatów, koszt tak zwanego wykonania zastępczego ponosi zawsze samorząd. Sytuacja jest jednak wyjątkowa, bo powstała przez wadliwe prawo i dotyczy również innych miast. Poseł Jan Mosiński winą za tego typu procedery obciąża poprzedni rząd.
Nie mogę nie wspomnieć roku dwa tysiące trzynastego, kiedy to Platforma Obywatelska z P S L-em przyjęła nowelizację ustawy o gospodarowaniu odpadami, e, odstępując e, od e, zabezpieczeń finansowych e, przy wydawaniu zezwoleń na gromadzenie odpadów. Mogę taką tezę postawić nawet, że gdybyśmy rządzili wówczas, sytuacji tej w Szczypiornie by nie było.
Dziś przepisy prawa zabezpieczają już samorządy przed takimi sytuacjami.
Kiedy przyjęliśmy rządy, w trybie ekstra, że tak powiem, ordynaryjnym, Ministerstwo Środowiska zajęło się kwestią tak zwanych dzikich składowisk odpadów, w tym odpadów toksycznych, niebezpiecznych. I po stosownej nowelizacji wprowadziliśmy coś takiego jak kaucję gwarancyjną, czyli innymi słowy, jak ktoś chciał ubiegać się o zezwolenie, musiał wpłacić określoną kaucję, która w przypadku, gdyby właściciel wyparował, a taką sytuację mieliśmy właśnie w Szczypiornie, ta kaucja gwarancyjna gwarantowała przynajmniej jakąś część kosztów, które należało ponieść przy likwidacji danego dzikiego, nielegalnego składowiska.
Magazyn w Szczypiornie jest szczelnie wypełniony chemicznymi odpadami. Nie można tam swobodnie wejść i tak naprawdę trudno określić, na ile szkodliwe i niebezpieczne są to substancje.
Na drogach ruch mniejszy, bo mamy długi weekend, ale piątek na kaliskich ulicach zaczął się od dwóch poważnych wypadków. Na Alei Wojska Polskiego doszło do potrącenia starszej kobiety. Chwilę później na ulicy Bankowej zderzyły się dwa auta. Jedno z nich dachowało.
Przed siódmą rano na przejściu dla pieszych w Alei Wojska Polskiego w okolicy targowiska czterdziestoośmioletnia kobieta kierująca Dacią Duster potrąciła siedemdziesięciodwuletnią pieszą. Ranna kaliszanka z poważnymi obrażeniami trafiła do szpitala. Policja zatrzymała kierującej prawo jazdy za rażące naruszenie przepisów ruchu drogowego. Chwilę później doszło do zderzenia dwóch Volkswagenów na skrzyżowaniu ulicy Bankowej z Pułaskiego. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierujący Volkswagenem Touranem trzydziestotrzyletni mieszkaniec Kalisza, jadąc ulicą Pułaskiego, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu kierowcy Volkswagena Golfa, który poruszał się Ułańską od strony Legionów. Doszło do zderzenia, w wyniku którego Touran dachował. Kierowca tego auta trafił do szpitala. czterdziestoczterolatek z Kalisza, który kierował Golfem, nie odniósł poważniejszych obrażeń. Policja wyjaśnia okoliczności obu tych zdarzeń.
Setki kaliszan przeszły w czwartek ulicami miasta w procesji Bożego Ciała. Tradycyjnie modlili się przy czterech ołtarzach, by na głównym rynku wziąć udział we mszy świętej. Nabożeństwu przewodniczył biskup pomocniczy diecezji kaliskiej ojciec Łukasz Buzun, który w homilii podkreślał, jak ważna jest jedność naszej wspólnoty.
Uroczystość Bożego Ciała ma przypominać wiernym o żywej obecności Chrystusa w Eucharystii pod postaciami chleba i wina. Kaliszanie przeszli ulicami centrum miasta i zatrzymywali się przy czterech ołtarzach symbolizujących cztery strony świata. Pierwszy znajdował się przy Bazylice Świętego Józefa, drugi przed klasztorem Franciszkanów. Następnie procesja przeszła do kolejnego ołtarza przy Złotym Rogu. Stąd wierni udali się na główny rynek, gdzie zlokalizowano ostatni, czwarty ołtarz. Uroczystość zakończyła msza święta, której przewodniczył biskup pomocniczy diecezji kaliskiej ojciec Łukasz Buzun. Duchowny w kazaniu podkreślał, że powinniśmy dbać o jedność naszej społeczności.
Aby ci, którzy wierzą w Chrystusa i żyją naukę Ewangelii, Ewangelii, żyli w jedności, nie byli podzieleni. To są, to jest życzenie Jezusa Chrystusa, Jego w jakiś sposób testament eucharystyczny. Właśnie ponieważ tylko jedność w miłości pozwala nam żyć w Bogu, sercem umożliwiającym życie w jedności na co dzień jest właśnie umiłowanie Boga. Można powiedzieć, że jest to gorejące serce Jezusa. Z tego serca właśnie wypływa to zalecenie i ta troska.
Boże Ciało zostało ustanowione na pamiątkę cudu w Bolsenie we Włoszech w tysiąc dwieście sześćdziesiątym trzecim roku, gdy hostia, którą kapłan uniósł nad ołtarzem, zaczęła krwawić.
Szpital przy ulicy Toruńskiej w Kaliszu pięknieje. Trwa remont elewacji budynku. Efekty prac już cieszą oko.
Przez wiele lat straszył szarością, teraz pięknieje. Budynek szpitalny przy ulicy Toruńskiej w Kaliszu pochodzi z okresu międzywojennego i został oddany do użytkowania w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. W tej chwili trwa jego termomodernizacja, której całkowity koszt wynosi cztery miliony osiemset tysięcy złotych. Większa część tych kosztów to dotacja z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, a reszta to dotacja unijna. Już teraz widać, że zmianie uległa fasada budynku, a jakich innych zmian możemy jeszcze się spodziewać?
Termomodernizacja obejmuje również Wybudowanie dwóch zewnętrznych szybów windowych, wewnątrz budynku modernizację systemu centralnego ogrzewania, czyli wymianę grzejników, montaż regulatorów ciepła. Również obejmuje wymianę oświetlenia na energooszczędne, stolarka drzwiowa zewnętrzna, także dużo się zmieniło.
Według planów i podpisanych umów remont powinien być zakończony w sierpniu tego roku.
Rozmarek tętni życiem. Od wczoraj działa tu tęczowy jarmark. Na mieszkańców czekają kramy z rękodziełem i gastronomią. To jedna z atrakcji długiego weekendu w Kaliszu. Co jeszcze będzie się działo, gdzie warto się wybrać, to sprawdza Karolina Bazan.
A ja teraz dopijam podpiwek, oczywiście bezalkoholowy. Tego wszystkiego możecie spróbować na kaliskim Rozmarku. Tutaj całe mnóstwo różnych sympatycznych atrakcji. Można kupić chleby, rarytasy z Podlasia, chleby żytnie, chleby razowe. Można również popróbować różnych kiełbas i wędzonek. Jest też mnóstwo rękodzieła, są miody, także zapraszamy Was serdecznie na kaliski Rozmarek. Dziś jest bardzo szczególny dzień, bo to przecież pierwszy dzień lata. Jest bardzo gorąco, atmosfera równie gorąca będzie na kaliskim rynku głównym, bo tutaj już o dwudziestej pierwszej wystąpi jedna z najbardziej charyzmatycznych polskich wokalistek, jaką jest Kaja. Znacie ją zapewne z utworów Testosteron, Supermanka, Po co, no i oczywiście z rewelacyjnej płyty z Goranem Bregoviczem. To wszystko o dwudziestej pierwszej, a o godzinie dziewiętnastej występ Kai poprzedzi koncert grupy Akorinet Klezmer Band. To w większości muzycy Filharmonii Kaliskiej, będzie dużo muzyki żydowskiej, będzie też trochę swingu i tango. Sobota w Kaliszu będzie również bardzo znakomitym kąskiem dla koneserów muzyki, bo już o dwudziestej pierwszej wielka Open Air Gala, będą goście z Ukrainy, z Meksyku i z Polski i towarzyszyć będzie im Orkiestra Symfoniczna z Kalisza oczywiście. Będą utwory operetkowe, operowe i musicalowe. Oczywiście wszystkie te koncerty będą odbywały się na rynku głównym i są darmowe. Do południa psiwitanie lata na placu przy Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. Początek imprezy o godzinie jedenastej to impreza typowo charytatywna, bo jej celem jest wsparcie bezdomnych zwierząt. Będą też konkursy, zabawy i wszelkiego rodzaju pokazy. Za datki uzbierane podczas tego wydarzenia zostanie zakupiona specjalistyczna karma dla bezdomnych zwierząt. Zakończenie imprezy o szesnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy. Niedziela będzie również muzyczna, bo już tutaj na kaliskim Głównym Rynku odbędzie się przegląd orkiestr dętych O S P w Kaliszu, gdzie wspólnie wszyscy przemaszerujemy pod Basztę Dorotka. Po takiej muzycznej uczcie przeniesiemy się do Parku Miejskiego, gdzie będziecie mogli się troszeczkę wyciszyć, blisko natury, blisko drzew. Tam organizowany jest Międzynarodowy Dzień Jogi. Poznacie tam asany jogi i po prostu odpoczniecie.
W niedzielne popołudnie wybierzcie się koniecznie do Nowych Skalmierzyc, gdzie organizowany jest czwarty piknik parafialny. Tam mnóstwo atrakcji, między innymi kabaret Rak, będzie również coś dla miłośników muzyki disco polo, bo zespół Fanatic. Z pewnością pamiętacie ten zespół z utworu Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem. Ale to nie wszystkie atrakcje. Będzie jeszcze do wygrania prawdziwy samochód w loterii fantowej. Ten weekend będzie z pewnością gorący i obfitujący w muzyczne wydarzenia.
Na koniec zaglądamy na portal fakty kaliskie kropka p l. Tu piszemy między innymi o dwóch sprawach kryminalnych. W kaliskim szpitalu zmarł trzydziestoletni kaliszanin pobity przed sklepem monopolowym przy ulicy Górnośląskiej. Prokuratura zleciła sekcję zwłok mężczyzny i czeka na opinię biegłego w tej sprawie. Z kolei wczoraj wieczorem nieznany dotąd sprawca napadł na bar z kebabem przy ulicy Śródmiejskiej w Kaliszu. Sterroryzował obsługę i ukradł pieniądze. Szczegóły obu spraw na portalu fakty kaliskie kropka p l. Ja dziękuję za uwagę i życzę udanego pierwszego wakacyjnego weekendu. Do zobaczenia.
Piątkowy wieczór z zachmurzeniem całkowitym, dwadzieścia trzy stopnie na termometrach, na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali, wiatr słaby, noc pochmurna z dziewiętnastoma stopniami Celsjusza. Sobota od rana słoneczna, po południu niebo częściowo zachmurzy się. Odpoczniemy od upału, maksymalnie dwadzieścia pięć stopni. Wiatr umiarkowany z północy i z północnego wschodu. Ciśnienie na dobrym poziomie tysiąc trzy hektopaskale.